Siema widzowie, dzisiaj gramy w e, Phasmophobię z moim przyjacielem.
Daj go to.
E, No i co, zostawcie y, lajka i subskrypcję, no i zapraszam do oglądania. I ogólnie pierwszy filmik z mikrofonem, nie? Więc jak się przyjmie, będzie więcej filmików z <clears throat> mikrofonem. Zależy, czy chcecie, nie? Oczywiście. Tanglewood. Uchwyć zdjęcie ducha, wykryj ducha.
Dawaj misję czytaj.
Dobra, ja już wiem, jakie są. Ja biorę.
Czytaj misję.
Yy, uchwyć zdjęcie ducha, wykryj obecność ducha za pomocą czujnika ruchu. Uzyskajcie średnią psychiki na poziomie poniżej dwudziestu pięciu procent. Yy, brać M F?
No.
Dobra, yy, aha. Dobra, M F i krucyfiks. Dobra, ja lecę. Ale lagło. Dobra, ty idź tam, yy, ty idź tutaj na resztę pokoi, ja idę tam kuchnia, no i wszystko, nie? Ale... Chodź ze mną jednak. Ej, panie! Ci coś się nie pomieszało? Dwa. Uciekł. Siu.
Act of hate.
Powiedział!
Powiedzie, powiedzie.
To. Co jest? Co jest? Pierwszy raz takie długie zdanie mi powiedział w tej grze. Idziesz, no.
To imię czy co to?
To co było? Eee, chodź.
Ej, słychać mnie?
Ta, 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 ta.
Na B masz
Co? Tu? Halo, halo? Aha.
Raszyst. Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Idź tam, wrzuciłem krucyfiks. Dobra, o nie, to są te stare aparaty, dobra. Ale... Poczekaj, idziesz ze mną y, zrobić zdjęcie, bo tutaj jest kość, szczęko. Dobra. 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 E! Co to żeś zrobił?
To on był.
Ja... Ja żech... Ja żech szczęka wziął.
O, a zdjęcie?
E, zdjęcie jest, tutaj masz. Szczynko. Ej, co to jest za gówno? To.
Które?
No te przede mną.
Co? To jest mikrofon i to wygry, wykrywa dźwięk.
Aha. To co teraz? Chyba... Projektor D O T S. Gdzie dałeś yy, ten, ten kamera?
Do garażu.
A. A tutaj trzeba dać. Ja idę postawić kolejną.
Do salonu.
Postawiona. Postawiona. Żeby był projektor D O T S widać.
Dobra. Ja czekam, aż coś powie.
Ale powiedział już, debilu.
Coś tam. Ale ryknął, żeby, żeby ryknął.
Dobra, idziemy. Kajże się. Aha, nie ma pisma ducha. Na razie. Chodź tutaj.
Jak
Ryczał coś. Co to było?
nie chce mi się.
Co to było? Ale się zesrałem.
To jest... Chłopie, on był przed moją...
Słyszałem, słyszałem coś. Mi się wydaje, że to będzie Onryo, bo on tak nie Onryo, bo Twins tak robi, pamiętam.
Chłopie, wiesz co to? Ja, to ja ten, chłopie, z Apexa ten, co rzuca tymi pierdami.
Aha. No tak.
<laughs> O nie, nie uchwyciłem zdjęcia ducha.
Toksik. No, zobaczmy. Dowolony światło. Ale żeby on aktywny.
Raczej nie ma projektora doc.
Nie wiesz, jak go używać. Idziemy tam.
Idź tam, żeby zaatakował, to ja zobaczę.
On jest creepy. No jak ja? Ty się tam idź. Gdzie zaatakował? Gdzie zaatakował?
E, żeby to, e, jakby to powiedzieć, żebym widział, czy projektor doc jest. Albo ja go sprowokuję. Idź tam, ja go sprowokuję.
Dobra. Zobacz E M F, E M F.
Ok, ok.
Kamerę weź.
Ej, czekaj. Yy, wiesz co ja bym chciał zrobić?
Co?
Yy, ja wezmę z aparat i idziemy szukać Woodu, git? Aparat. Daj, głowę ci. Ale masz głowę.
Uff. Sorry widzowie, ale jestem lekko, ale to lekko zmęczony. Jaka temperatura? O my ty. Dobra, idziemy. Dobra, chodźmy już zgadywać powoli.
Czemu? Aha, bo piętnaście minut.
To.
Jeszcze chwila.
Dobra, to chodź tam do środka, żebyśmy zobaczyli, czy jest to M F pięć.
Lustereczko, lustereczko. No coś szepcze. Szepta mi coś.
Ja mam ciągle mikrofon włączony. Chodź tu. Ej, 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 ej. Gdzie jesteś? Ej, to mi się wydaje, że to jest Banshee.
Co?
Chodź tylko.
Czemu?
Talerzami rzucała. No zajebiście. Haha. Jesteś? Haha. No to już. Hmm. Jak on biegał szybko.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Się pożygam z tą mini.
Co to jest za czysty mimik, chłopie? Z, z nie wiadomo czego.
Papieżyk, dobra. To kończymy odcinek, no to siema.
Dobra. Kończę, ja kończę filmik. Wpadajcie do Chrumpały na kont, na YouTube'a, a ja kończę to siema.